Cześć, mam na imię Kasia, pracuję jako instruktor w tunelu aerodynamicznym Flyspot w Warszawie. Moja przygoda z lataniem zaczęła się 7 lat temu. Dołączyłam do grona ludzi, którzy tworzyli to miejsce od początku. Stąpanie po ziemi to dla mnie za mało. Świadomość własnego ciała, ułożenia go w przestrzeni to są najbardziej pomocne rzeczy, które z latania, z tunelu przenoszę w powietrze i do wody. Nabywam umiejętności, które pozwalają mi okiełznać również wodę i wiatr. Wiatr to jest moja praca, woda to jest nurkowanie i freediving, które dają mi możliwości odkrywania podwodnego świata. Latanie jest trudnym sportem i wymaga dużo cierpliwości i energii. Natomiast dopóki jest uśmiech na twarzy i dopóki przynosi to frajdę, ta cierpliwość i energia są warte wydatku. Chciałabym Was zaprosić na wspólne latanie w tunelu Flyspot w Warszawie.